Cześć, witajcie na kolejnym filmiku na tym kanale. Dawno nic nie publikowałem z powodu braku czasu, ale postanowiłem nagrać nowy materiał, ponieważ trochę razi mnie w oczy i uszy pewna kwestia, jeśli chodzi o powielanie błędnego nazewnictwa i wprowadzanie akwarystów, szczególnie tych świeżych akwarystów, w błąd. I później cały czas to krąży gdzieś w sieci i jest taka dezinformacja na temat nazewnictwa, jeśli chodzi o żyworódkę Endlera i gupika reticulate. Do czego dążę? Trzeba rozróżnić żyworódkę Endlera od gupika, pawie oczko i ewentualnie nazywać żyworódką Endlera rybę krzyżowaną, ale nazywając to klasą K, czyli formą uzyskaną z krzyżówki właśnie tych dwóch gatunków. Rażące jest to, że znamienici hodowcy nazywają gupikiem Endlera rybę, która w ogóle nawet nie jest podobna do Endlera, do żyworódki. Jest typowym odpadem selekcyjnym lub słabą krzyżówką, mającą więcej cech retikulaty niż żyworódki Endlera. Na pierwszym slajdzie, jaki pokazałem, mieliście zestawienie dzikiej żyworódki Endlera z krzyżówką z retikulatą oraz z retikulaty. No, na pierwszy rzut oka widać cechy, które różnią te ryby. Dzika żyworódka Endlera, tutaj macie Campomę czterdzieści sześć, fotografia Bartka Gorzkowskiego, ryba moja. Widać drobną budowę ciała, ogon jest okrągły, przezroczysty, jedynie zabarwione są miecze górne i dolne. Na kolejnej fotografii pojawia się już krzyżówka retikulaty z żyworódką Endlera i widać ten ogon postrzępiony, nieregularny kształt, w pełni zabarwiony. To jest pierwsze pokolenie akurat, więc no, widać te cechy. Ten, ta ryba też jest bardziej taka toporna, nie jest taka delikatna. No i tutaj będziecie widzieć zaraz już kolejne pokolenie, gdzie już tą rybę można nazwać klasą K, czyli już selekcjonowana na wzór żyworódki Endlera, czyli drobnej budowy ryba, ale widać cechy ryby po krzyżówce z retikulatą. Do krzyżówek używałem ryb od Jacka Ambrozkiewicza z Saddleblacków i, i uzyskałem taki efekt, jak widzieliście wcześniej. No, a jeśli ktoś opowiada, że pokazuje rybę, która nie jest Endlerem i pisze Endler jakiś tam, jakiś tam Gold, a tak naprawdę to jest gupik reticulata ginga rubra i to z słabej selekcji i mówi, że selekcjonował ją od dwóch lat i uzyskał taki efekt, no to to jest no, kiepskie w ogóle. I później to krąży w internecie. Ja już w ogóle staram się to olewać, ale to jest no, ciężki temat w ogóle, bo człowiek chce coś pokazać, to, to nazywają go od pseudohodowców albo od hodowców, gdzie ja w ogóle nigdy nie użyłem wobec siebie słowa hodowca. Ja mam kilka zbiorników, jaram się rybami, dzielę się jakąś tam wiedzą, którą sobie zdobyłem przez rozmowy z kimś, kto jest mądrzejszy. I razi to, że ktoś wymyśla jakieś nazwy, a tak naprawdę mówi o selekcji, gdzie, gdzie temat selekcji, no to trzeba poruszać z osobami, które naprawdę się na tym znają i mamy wielu świetnych hodowców przez duże H, którzy no, wiedzą, o czym mówią, a nie osoba, która będzie mówiła, że w jednym zbiorniku ona robi selekcję i ryb, gdzie na to potrzeba kilkanaście zbiorników. Takie wylanie gorzkich żali, ale no nie wierzcie we wszystko, co jest w internecie. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!